Dzisiejsza niedziela to jest niedziela Chrztu Pańskiego, czyli przypomina się ten moment, który miał miejsce w życiu Pana Jezusa, kiedy podszedł nad rzekę Jordan. Rzeka Jordan nie była jakąś wybitną, przyciągającą swoim wdziękiem rzeką. Była mętna, 400 metrów pod powierzchnią, pod poziomem morza, a więc była w depresji. Natomiast ludzie przychodzili tam nie ze względu na jej walory zewnętrzne, ale dlatego, że oni przyszli, żeby tam wyznawać swoje grzechy. Tam był Jan i właśnie oni chcieli w tej mętnej wodzie Jordanu zanurzyć i utopić swoje grzechy, żeby ich już nie było. I wprawdzie nie był to sakrament Chrztu Świętego, była to zapowiedź czegoś, co miało nastąpić później. Ktoś by z was mógłby spytać, no dobrze, ale to w takim razie po co Jezus tam poszedł, skoro On jest przecież bez grzechu? Przyszedł do miejsca, gdzie udzielano chrztu na odpuszczenie grzechów. Otóż Jezus od samego początku chciał być z tymi wszystkimi, którzy potrzebują Jego zbawczej opieki. Już wtedy chciał dzielić ich los. Tak jak później zawisł na krzyżu i podzielił los wszystkich tych, którzy zasługują na śmierć. Kochani, jest to dobra okazja też, żebyśmy przypomnieli sobie, czym dla nas jest sakrament Chrztu Świętego. Pamiętam, jak z 15 lat temu poszedłem sobie do księgarni, która była tutaj obok kościoła Świętego Mateusza, księgarnia ewangelicka, kościoła ewangelicko-augsburskiego. I przeglądając książki, słyszałem rozmowę naszych braci ewangelików, którzy mówili jeden do drugiego: a wiesz, ci katolicy, oni nie mają chrztu. Nie mają? Nie, oni mają chrzciny. Już nie chciałem się wtrącać do tego, co tam mówili, ale pomyślałem sobie na każdym kroku, jeśli tylko będę mówił o chrzcie, to postaram się, żeby to wyjaśniać w sposób bardzo prosty, że chrzciny jest to impreza, jest to jakieś takie przyjęcie, które może być, ale nie musi być po uroczystości chrztu w kościele. A więc, żebyśmy nie mylili chrzcin z chrztem. W kościele odbywa się chrzest. Czasem jak do kancelarii ktoś przychodził, mówił: przepraszam ojcze, chciałem załatwić chrzciny. Wtedy mówię, no to muszę rozczarować, bo ja właśnie my się nie zajmujemy organizacją chrzcin, ewentualnie chrztu.
Kochani, chrzest. Nie wiem, czy znacie datę swojego chrztu. Warto się zainteresować. Nie wiem, czy znacie parafię. Pewnie ci, którzy przygotowują się do bierzmowania, musieli pójść po akt chrztu czy metrykę chrztu i zaczerpnąć. I być może jesteście na bieżąco z tymi informacjami, ale być może niektórzy z nas już dawno zapomnieli, w którym kościele, w którym roku, którego dnia. Ja pamiętam dokładnie, kiedyś to sprawdziłem i co roku w kalendarzu mam wpisaną tę datę, właśnie 20 sierpnia. Wtedy rodzice przynieśli mnie w poduszce do kościoła Przemienienia Pańskiego tutaj w Łodzi. Kochani, dzięki sakramentowi Chrztu Świętego możemy zyskać takie cztery rzeczy. Po pierwsze, chrzest obmywa nas z grzechu pierworodnego, który jak choroba dziedziczna po prostu przechodzi na nas wszystkich. Również po drugie, obmywa nas z wszystkich grzechów, czyli gdyby ktoś przyjął chrzest jako osoba dorosła i chciał od razu przystąpić do Komunii Świętej, to nie musiałby iść do spowiedzi, tylko po chrzcie od razu mógłby przystąpić do Komunii Świętej. No i też jako dorosły do bierzmowania, jeśli byłby przygotowany. Trzecia rzecz, którą zyskujemy dzięki sakramentowi Chrztu Świętego, to, że możemy przyjmować następne sakramenty. I dlatego też przy okazji pierwszej Komunii Świętej, bierzmowania, sakramentu małżeństwa czy kapłaństwa wymagane jest, żeby przynieść potwierdzenie, że ta osoba na pewno była ochrzczona, ponieważ bez chrztu żaden z innych sakramentów nie może być przyjęty. I czwarta rzecz, którą zyskujemy, to zostaliśmy przez chrzest włączeni do wspólnoty wierzących, do wspólnoty Kościoła, więc jesteśmy pełnoprawnymi członkami wspólnoty Kościoła. Kto udziela chrztu? Otóż normalnie udziela chrztu kapłan, diakon, biskup, papież. Natomiast w przypadkach nadzwyczajnych, na przykład zagrożenie życia osoby, która chce przyjąć chrzest, albo na przykład jesteśmy na bezludnej wyspie, jesteśmy jedynymi osobami. Każdy może ochrzcić. Musi spełnić tylko trzy warunki. Zapamiętajcie to, bo może wam się kiedyś to przyda. Po pierwsze, musi być woda. Jeśli ktoś nie ma wody święconej, to musi być woda naturalna, ta, która występuje w naturze. Czyli woda z rzeki, ze stawu, z deszczówki, z morza. Ale nie może być to woda, która jest przerobiona przez człowieka, na przykład woda z rosołu albo woda mineralna gazowana. To już nie może być. A więc naturalna woda, po pierwsze. Po drugie, muszą być wypowiedziane słowa.
Imię dziecka, powiedzmy, dziecko ma na imię Piotr, czyli osoba, która chrzci, mówi: Piotrze, ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Jest konieczne, żeby wypowiedzieć wszystkie trzy osoby Trójcy Przenajświętszej. Jeśli ktoś wypowie dwie albo jedną, to jest to chrzest nieważny. No i trzeci warunek, żebyś ochrzciła, żebyś ochrzcił w przypadku nadzwyczajnym, to pragnienie, intencja, że chcesz ochrzcić. Czyli nie jest to na potrzeby filmu albo jakiejś prezentacji, tylko po prostu chcesz ochrzcić. Czyli woda, słowa ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego i intencja ochrzczenia. Jest też tak zwany chrzest pragnienia i chrzest krwi. Chrzest pragnienia, czyli ci, którzy chcą przyjąć chrzest, ale nie mają możliwości w tym momencie. Na przykład lecicie samolotem i ktoś się nawrócił, tam lecąc w samolocie, i chce przyjąć chrzest, chce należeć do Kościoła, ale nie ma takiej możliwości, za chwilkę może dojść do jakiegoś wypadku. No to jest to chrzest pragnienia. Ta osoba, powiedzmy, gdyby umarła, umarłaby jako osoba ochrzczona chrztem pragnienia. Jest jeszcze tak zwany chrzest krwi. Otóż kiedyś katechumeni, ci, którzy przygotowywali się do chrztu, przygotowywali się przez cały rok i tylko Wigilię Paschalną raz w roku chrzest odbywał się właśnie w tę Wielką Noc. Natomiast zdarzało się, że kiedy były prześladowania chrześcijan, to ktoś oddawał swoje życie, przelewał swoją krew za wiarę. I to jest właśnie chrzest krwi, że oddał życie za Chrystusa, nie wyparł się Chrystusa, mimo że nie został ochrzczony, to należy do Kościoła z tytułu tak zwanego właśnie chrztu krwi. Kochani, są takie miejsca na świecie, gdzie jest chrześcijaństwo zabronione, gdzie jest karalne. Posiadanie Biblii, krzyża grozi nie tylko zwolnieniem z pracy czy represjami, ale również śmiercią. Ogromną radością jest, 2 tygodnie temu, czy kilka dni temu byłem w Paryżu i biskup Paryża mówił, że jest takie dość dobre zjawisko, że wielu dorosłych ludzi, wielu, to mam na myśli kilkanaście tysięcy mieszkańców Paryża, kilkanaście tysięcy, jako dorośli zdecydowali się na chrzest.
Dużo jest muzułman, dużo innych wyznań, religii i oni pomyśleli, że tracą swoją tożsamość. Muzułmanie potrafią wyznawać swoją wiarę w sposób bardzo wymagający wobec siebie, wobec innych, a właściwie wielu z nich stwierdziło, że opanowała jest jakaś taka byle jakość, brak tożsamości i zdecydowali się, żeby w sposób świadomy przyjąć chrzest. Kochani, a dzisiaj będziemy uczestniczyć w sakramencie bierzmowania. To osoby, które już przyjęły chrzest. Bierzmowanie ma na celu, żeby umocnić to wszystko, co Pan Bóg już dał w naszych sercach, żeby odkopać wszystko to, co zostało gdzieś tam zagruzowane w nas. I bardzo dużo zależy od tego, na ile się otworzymy na działanie Ducha Świętego. Bo zewnętrznie widać pewne znaki, gesty, są wypowiadane słowa, ale to nie będzie niczym i nie będzie wcale skuteczne, jeśli człowiek wewnętrznie nie pozwoli Panu Bogu, żeby przyszedł i odrodził, odnowił duchowo. Dlatego zwracam się do tych, którzy przygotowują się, którzy za chwilkę przyjmą sakrament bierzmowania. Starajcie się stać blisko Pana Boga. Nie marnować prezentu, który Pan Bóg wam dał. Bo z sakramentem Chrztu Świętego i również z sakramentem bierzmowania to jest tak jak z takim prezentem, który otrzymujesz, który jest bardzo skrupulatnie, pięknie opakowany. Nie wystarczy przyjąć ten prezent i mieć w domu, bo on nie będzie z niego żadnego pożytku. Trzeba przyjąć, rozpakować i użyć. Dlatego życzę wam, żebyście przyjmując ten sakrament bierzmowania, również wspominając swój własny chrzest, żebyście byli ludźmi, którzy pamiętają, że to, co jest w środku, wewnątrz, to, czego ludzie nie będą potrafili często dostrzec, twoja osobista relacja z Panem Bogiem, ona jest najważniejsza.